We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Polska poniosła klęskę w wojnie, której nie mogła wygrać. Przeważające siły niemieckie spychały oddziały polskie coraz bardziej na południowy wschód. Wódz naczelny Edward Śmigły-Rydz i część polityków już w dniu agresji radzieckiej, czyli siedemnastego września, opuścił Polskę przez granicę z Rumunią. Do dziś uznaje się to jako ucieczkę osób odpowiedzialnych za obronę kraju. Ale granicę rumuńską, węgierską i w mniejszym stopniu litewską i łotewską przekroczyło też wielu żołnierzy, dla których wycofanie się było jedyną możliwością wobec śmierci lub niewoli. W wyniku nacisków Hitlera na rząd rumuński i węgierski polscy żołnierze byli w tych krajach internowani, czyli przymusowo zatrzymani i uwięzieni. Ale że Rumuni i Węgrzy sympatyzowali z pokonaną Polską, wkrótce zezwolono Polakom na udanie się w dalszą drogę do Francji. We Francji zaczęły tworzyć się władze emigracyjne, zwane też władzami na uchodźstwie. Początkowo byli to Polacy mieszkający we Francji, później także ci wszyscy, którym udało się uciec z ogarniętej wojną i okupacją Polski. Już trzydziestego września prezydent Mościcki wyznaczył na swojego następcę Władysława Raczkiewicza, a ten z kolei na premiera i naczelnego wodza armii desygnował Władysława Sikorskiego. Siedzibą polskich władz było francuskie Anjou, ale po napaści Niemiec na Francję w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zostały one ewakuowane do Londynu, stolicy Wielkiej Brytanii. Od tej pory rząd emigracyjny zwano też rządem londyńskim. Zadaniem polskiego rządu na uchodźstwie było oficjalne reprezentowanie Polski na arenie międzynarodowej u boku aliantów, tworzenie polskich sił zbrojnych do walki z Niemcami, koordynowanie działań z polskim państwem podziemnym w okupowanej Polsce. Polski rząd na emigracji był uznawany przez aliantów za oficjalne władze Polski, ale zgrzyt w relacjach pojawił się w lecie tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku po napaści Niemiec na Związek Radziecki. Winstonowi Churchillowi zależało, by Polska i Z S R R ponownie nawiązały relacje, ale na drodze do porozumienia stała napaść radziecka z września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, uwięzienie setek tysięcy Polaków przez Sowietów i stanowisko Z S R R o rosyjskości terenów, które Polsce zabrali. Wielkiej Brytanii zależało na sojuszu ze Stalinem, bo Z S R R wciąż posiadało miliony ludzi zdatnych do walki i potencjał gospodarczy. W trudnej sytuacji znalazł się premier Sikorski, bo z jednej strony nie zamierzał puścić w zapomnienie krzywd wyrządzonych przez Stalina, z drugiej pojawiła się okazja na uratowanie Polaków z sowieckiej niewoli i wspólną walkę z wrogiem numer jeden, czyli Niemcami. trzydziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku podpisano w Londynie układ Sikorski-Majski, który przywracał relacje polsko-radzieckie. Sowieci uznali także pakt Ribbentrop-Mołotow za nieważny. Zgodzili się na powstanie Armii Polskiej w Z S R R i uwolnienie Polaków więzionych w łagrach. Ten ostatni punkt zawierał w sobie szyderstwo, bo Stalin czynił jakoby łaskę polskim więźniom, gdy w rzeczywistości były to osoby niewinne.
Dodatkowo nadal nie wiedziano nic o losie kilkudziesięciu tysięcy polskich oficerów i urzędników. Na pytanie o ich los Stalin rzucał idiotyczne teksty typu pewnie wyjechali do Mandżurii. Prawda wyszła na jaw w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Niemcy odnaleźli masowe groby pomordowanych przez N K W D Polaków i, aby skłócić aliantów, poinformowali o tym świat. Zbrodnia katyńska wyszła na jaw, ale Stalin nie tylko dalej kłamał, że to zbrodnia niemiecka, ale wręcz oskarżał Polaków o sympatię z Niemcami i zerwał stosunki z rządem polskim w Londynie. W tym czasie odnosił już sukcesy na froncie, a w planach miał uczynienie w przyszłości z Polski kraju satelickiego, czyli marionetkowego, podległego Z S R R.